Cześć! Obecnie znajdujemy się na Akademii Górniczo-Hutniczej, gdzie już za chwilę rozpocznie się lokalny finał konkursu E B E C Challenge. Na czym polega konkurs E B E C Challenge? Dowiecie się już za chwilę.
To na naszym Wydziale Inżynierii Mechatronicznej i Robotyki odbywa się dzisiaj konkurs E B E C, który organizujemy właśnie naszą organizacją studencką BEST. No i co? Bardzo dużo kreatywnych osób, które biorą udział w tym konkursie. Nasz konkurs dzieli się na dwie kategorie: Case Study oraz Team Design. I myślę, że taki konkurs właśnie pokazuje tych, tak klaruje tych ludzi i mogą się pokazać na skalę większą niż e, po prostu gdzieś lokalnie.
To już drugi raz, kiedy mamy przyjemność być partnerem wydarzenia E B E C Challenge. Studenci zakończyli już pracę nad projektami. Za chwilę nastąpi ich prezentacja, a także ocena przez jury.